No dobrze czytam. Prepare to meet the God. Szczerze mówiąc, napis nad drzwiami wejściowymi tego hotelu wywołał u mnie lekki niepokój. No bo logicznie myśląc, jeżeli widzisz nad drzwiami hotelu, w którym masz zamiar spędzić miło czas, wypocząć, jeżeli ten napis mówi przygotuj się na spotkanie z Stwórcą, to szczerze mówiąc zastanowiłbym się drugi raz w momencie przechodzenia przez drzwi, czy warto wejść. Moje pierwsze spotkanie z mapą polegało na tym, że jechałem samochodem w tą stronę i przejechaliśmy sobie po prostu, jadąc dwadzieścia trzydzieści na godzinę, ten znak. Jedno słowo rzuciło mi się w oczy, czyli to. Po czym stwierdziłem, że hej, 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 co to było? Wróciliśmy z powrotem i pojechaliśmy w tamtą stronę zobaczyć, o co chodzi. I tak właśnie przypadkowo odkryłem mapę Szkocji. Szkoda, że ten podest nie jest wyższy, szczerze mówiąc, bo z niego mamy widok następujący. Mapa wykonana jest z cementu, piasku, kamieni. Skala jeden do dziesięciu tysięcy, natomiast przewyższenie jest w skali jeden do pięćdziesięciu tysięcy. Z racji tego, że najwyższy szczyt Szkocji, który znajduje się mniej więcej tam, Ben Nevis, który ma tysiąc czterysta ileś tam metrów, dokładnie nie pamiętam, miałby na tej mapie półtora centymetra wysokości, więc aby oddać głębię i żeby ta mapa wyglądała nie jak naleśnik, jak ciasto na pierogi, to postanowiono trochę przekłamać rzeczywistość i wszystkie pionowo jest pięć razy bardziej wyolbrzymione, jakby to powiedzieć. Dlatego to wygląda w ten sposób i to wygląda o wiele lepiej, tak? Bo Szkocja, jak wiadomo, jest krajem bardzo górzystym. Nie są to jakieś wysokie góry, ale to są jakieś pagórki, to są jakieś górki. No i już na północy, na północnym zachodzie to są konkretne góry. Bo po tysiąc ponad metrów, no to uważam, że to są już góry. Tak się prezentuje mapa. Czy mnie w ogóle tu widać? Chyba widać. Aby zacząć rozmawiać na temat tej mapy, trzeba cofnąć się do roku tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego. Ten pan, to Jan Tomasik, wstąpił do polskiej armii w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku i po szybkiej i przegranej kampanii musiał razem z około siedemnastoma tysiącami żołnierzy uciec do Szkocji. Zaciągnął się do dziesiątej Brygady Kawalerii Pancernej, której dowódcą był generał Stanisław Maczek. Polscy żołnierze z dziesiątej Brygady Kawalerii Powietrznej, którzy ćwiczyli kontrataki, bo oczywiście spodziewali się wszyscy, że nastąpi inwazja na Wielką Brytanię przez nazistowskie Niemcy, czy też przez Niemcy po prostu, przez hitlerowskie Niemcy. Do tego, aby ćwiczyć te kontrataki, potrzebowali mieć jakiś model, mapę. I tu, na terenie tego pałacu, zamku, chociaż to nie jest zamek, tylko pałac, ale wszyscy mówią zamek, na terenie tego pałacu w ogrodach powstała tymczasowa mapa Szkocji. Jak wiadomo, do wielkiej inwazji na Wielką Brytanię nigdy nie doszło. Brygada została przekształcona w pierwszą dywizję pancerną, a jej żołnierze wylądowali w Normandii w sierpniu tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku i po zwycięskich bitwach w kolejnych miesiącach dotarli przez Belgię i Holandię do Niemiec. Jan Tomasik nie mógł wrócić do Polski, więc na swój dom wybrał Edynburg. Gdy Jan Tomasik dotarł już do Edynburga, czekała na niego szkocka żona Catherine Kimlin i nasz bohater rozpoczął karierę hotelarza. Zajął się hotelarstwem i hotelarstwo szło mu nad wyraz dobrze, dlatego że dwadzieścia ponad lat po wojnie, w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku, Tomasik kupił ten hotel, Barony Castle.
I wtedy już, jeśli nie wcześniej, w jego głowie już zaczęła się tlić myśl, aby tą mapę zbudować w tym miejscu, ale w większej skali, z bardziej trwałego materiału, nie tylko tymczasową, ale też prawdziwą. Budowę tej mapy zlecił w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku dwóm kartografom z Uniwersytetu Jagiellońskiego, a byli nimi Kazimierz Trafas i Roman Wolnik. Prace rozpoczęły się w siedemdziesiątym szóstym roku i trwały przez sześć lat. Jednak to nie było sześć lat od początku do końca, przez sześć lat chłopaki siedzieli i dłubali, tylko przyjeżdżali tutaj zawsze latem, kiedy kończył się rok akademicki i spędzali tutaj miesiąc, dwa miesiące co roku. Oczywiście dla nich to była niesamowita sprawa, że można było się wyrwać z tego e, betonu komunistycznego i przyjechać sobie do bogatego zachodu i zobaczyć, jak tutaj się żyje. No, w latach siedemdziesiątych przyjechać do... Serio? Trzmiel. Przyjechać sobie do Szkocji, yy, pomieszkać, pobyć w tym pięknym miejscu, yy, no to naprawdę coś niesamowitego. W ogóle nie wiem, nie znam tej historii dokładnie, ale szacunek dla chłopaków, że wracali za każdym razem do Polski, <laughs> bo ja szczerze mówiąc chyba po pierwszym przyjeździe już po prostu starałbym się tu zostać i nie wrócić. Albo poczekać, aż skończę mapę i dopiero wtedy nie wracać do Polski. Projekt został ukończony w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku. Mapa, którą zbudowali, stała się największą topograficzną mapą na świecie. Niesamowita sprawa. Jej wielkość to pięćdziesiąt metrów na czterdzieści metrów, a pokrywa teren prawie tysiąc sześćset metrów kwadratowych. Na początku lat osiemdziesiątych doszło jednak do wielkiej tragedii. Zdarzył się pożar w zamku. Niestety pożar był na tyle poważny, że zabrakło pieniędzy na to, żeby tą mapę dalej utrzymywać. Także zdrowie pana Tomasika pogorszyło się na tyle, że już nie był w stanie dbać o to sam. No i niestety mapa popadła w zapomnienie na kilkadziesiąt lat. I tak do dwa tysiące dziesiątego roku mapa niszczała, wyglądała już bardzo źle, no bo przez trzydzieści lat nikt kompletnie się nią nie zajmował. Dopiero w dwa tysiące dziesiątym roku grupa wolontariuszy założyła fundację Mapa Scotland. Na jej podstawie postanowiono odbudować mapę. W dwa tysiące dwunastym roku, a dokładnie dziewiętnastego września dwa tysiące dwunastego roku, na wniosek posłanki Christine Graham e, nastąpiła debata w szkockim parlamencie na temat tej, tego projektu, tej mapy, co skutkowało dużym sukcesem, dlatego że parlament przyznał dofinansowanie na odbudowę. Prace rekonstrukcyjne rozpoczęły się w dwa tysiące czternastym roku. Trzy lata później, w dwa tysiące siedemnastym roku, mapa została przywrócona do jej pierwotnych kształtów. Bardzo ciężko jest znaleźć informacje na internecie, co się stało później z hotelem, w jakich okolicznościach pojawił się nowy właściciel. Także niestety nie jestem w stanie przypuszczać nic więcej, jak po prostu, że został sprzedany innemu właścicielowi. Jest inny właściciel ze względu na to, że został, że Jan Tomasik ten hotel po prostu sprzedał.
Tak wygląda pokrótce opowiedziana historia tej mapy, tego miejsca. Teraz zapraszam wszystkich na spacer dookoła tego miejsca. Pochodzimy sobie troszeczkę, bierzemy kamerę i idziemy trochę połazić, póki jeszcze nie pada. Sam hotel to jedna sprawa, ale wydaje mi się, że głównym źródłem dochodu jest urządzanie ślubów. Odbija się wszystko tak, widać w środku, zobaczymy z drugiej strony. Nawet chyba podczas kilku moich wizyt już w tym miejscu, dwa czy trzy razy odbywały się tutaj uroczystości ślubne. No trzeba, trzeba powiedzieć, że lokalizacja jest bardzo urokliwa na ten jeden z najważniejszych dni w życiu. Mówię jeden z, naj-, z najważniejszych, bo dla kobiet jest najważniejszym dniem w życiu, a dla mężczyzn jest jednym z najważniejszych, no bo na przykład finał Ligi Mistrzów też można postawić w tym samym miejscu co ślub. Kto się zgadza albo kto się nie zgadza, może umieścić komentarz na ten temat. Pójdę jeszcze z bliska chwycić nasze godło, żeby nie było, że ściemniam. Ten napis nad drzwiami trochę mnie niepokoi, szczerze mówiąc.
No dobrze czytam. Prepare to meet the God. Szczerze mówiąc, napis nad drzwiami wejściowymi tego hotelu wywołał u mnie lekki niepokój. No bo logicznie myśląc, jeżeli widzisz nad drzwiami hotelu, w którym masz zamiar spędzić miło czas, wypocząć, jeżeli ten napis mówi przygotuj się na spotkanie z Stwórcą, to szczerze mówiąc zastanowiłbym się drugi raz w momencie przechodzenia przez drzwi, czy warto wejść. No bo, no bo tak. Nie wiem, co to za obietnica, ale chyba jakoś bez pokrycia, bo bardzo dużo ludzi przyjeżdża i wyjeżdża. Także chyba jednak to tylko taka przypominajka, żeby pamiętać o tym. Na koniec dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że materiał wydawał się lub był wartościowy. Widoki były na pewno niepowtarzalne. Dzięki raz jeszcze za oglądanie. Komu się podobało, komu się nie podobało, może zostawić suba, może zostawić lajka, może skomentować. Mam nadzieję, że przydało się komuś, kto ogląda, do tego, aby odwiedzić to miejsce. A dlaczego proszę o suby i lajki? Ano dlatego, że to jest jedyny sposób na to, by zwiększyć zasięg kanału. A każdy sub, każdy like temu pomaga. Oczywiście zdarzają się momenty, w którym niezbadane są wyroki YouTube'owego algorytmu i nagle wypluwa na głównej stronie gdzieś w Nowej Zelandii, tak? No ale wydaje mi się, że to tylko takie może być jednorazowe, jakby to jest twoje pięć minut, Makaj, teraz wrzucimy twój film na główną stronę w Bangladeszu, ciesz się, bo drugi raz to się nie zdarzy. Także można na to liczyć i to czasami się zdarza, że nagle film osiąga setki tysięcy wyświetleń, ale nic za tym nie idzie, bo chodzi o to, żeby ten film trafił do ludzi, których to interesuje, którzy nie tylko wpisują na YouTubie, jakie zamki warto obejrzeć w Szkocji, albo ciekawe miejsca w Szkocji, tylko po prostu, jeżeli uda mi się zbudować jakąś stałą bazę widzów, no to powolutku ten algorytm będzie mi sprzyjał. Póki co nie sprzyja, niestety. Także <laughs> raz jeszcze dziękuję. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Jeszcze raz. Raz jeszcze dziękuję za obejrzenie mojego filmu. Pozdrawiam wszystkich serdecznie i do następnego. Następne filmy już niedługo. Trzymajcie się, cześć!